Dzień dobry, witam Państwa na porannym spacerze z polityką. Tak, nie muszą mi Państwo mówić, wiem, poranki można spędzać lepiej. Już za parę dni w Polsce druga tura wyborów prezydenckich. Mamy dwóch kandydatów, pana Karola Nawrockiego i pana Rafała Trzaskowskiego. Dzisiaj rano, jak zapytałem się czata G P T, który z kandydatów ma większe szanse i kto wygra wybory w Polsce, czat G P T podpowiedział mi, że to będzie pan Rafał Trzaskowski. Mm. Ja mam nadzieję, że sztuczna inteligencja jest, jeszcze jest na tym etapie, że popełnia błędy i tak było w tym przypadku. Od paru tygodni, od paru miesięcy w sumie, e, słyszymy, czego to dla nas nasi kochani politycy nie zrobią, aby nam się żyło godnie, żeby nam się żyło lepiej. Powiem szczerze, już mam dość tych wiadomości, mam, e, dość słuchania tych obietnic. No ale, jak to powiedział poseł Witek, cóż szkodzi obiecać? Panie pośle, z, le-, z ręką na sercu, naprawdę, panie pośle, mi pana po prostu szkoda, bo pewnie pierwszy raz w swojej politycznej karierze powiedział pan to, co myśli. Domyślam się, że nauki pobierał pan od pana Radosława Sikorskiego, który kiedyś powiedział: dwa razy obiecać, to raz jak dotrzymać. Coś takiego pan Radosław Sikorski powiedział. Wy, mas, wy nas macie naprawdę za idiotów. E, I ja muszę się z wami zgodzić. My jesteśmy idiotami, gdyż wybieramy te same mordy przez trzydzieści lat i ciągle narzekamy. Nie wszyscy powinni mieć prawa wyborcze. E, przekonałem się ostatnio nawet o tym, gdyż byłem w sklepie i kupowałem świeczki. Na świeczkach było napisane: uwaga, ten produkt nie należy spożywać. E, albo nie, inaczej to trochę było napisane: uwaga, ten produkt nie należy, nie nadaje się do spożycia. Dokładnie tak. Uwaga, ten produkt nie nadaje się do spożycia. Tak, wiem, domyślam się, że to też jest przestroga dla dzieci, no ale nie tylko, dla dorosłych też. I Osoby, dla których jest ta wiadomość, mają też prawo wyborcze. Domyślam się, że kiedyś była taka sytuacja, która spowodowała, że trzeba było zamieścić taki napis na tym produkcie. I czysto hipotetycznie wyobraźmy sobie poranek, niedziela, polska rodzina, wszyscy stają, no ale jeden delikwent wstaje z ogromnym bólem brzucha. Żebyśmy, żeby nam było łatwiej, nazwijmy tego delikwenta Szymon. No i Szymon wstaje z ogromnym bólem brzucha, żona do niego podchodzi. Co ci jest, Szymon? O, nie mogę wstać, brzuch mnie bardzo boli. No ale co, coś jadłeś w nocy? Tak, jadłem tą czekoladę białą, którą zostawiłaś na parapecie. Jaką czekoladę białą? Przecież ja nic nie zostawiałem na parapecie. No jak nie zostawiałaś? Ja ją zjadłem w nocy i teraz mnie boli. No poczekaj, ja pójdę, zobaczę. No i żona poszła, przychodzi do niego i mówi: Szymon, ty debilu, to była świeczka. Ty zjadłeś świeczkę. Było napisane świeczka i było też napisane, uwaga, produkt nie nadaje się do spożycia. Szymon, mnie to nie obchodzi. Ty masz wstać, ty musisz wstać, bo dzisiaj są wybory. Musisz wstać i zagłosować, bo Rafał bez ciebie przegra. Poza tym, debilu, jak ty będziesz prowadził obrady Sejmu w poniedziałek? Szczerze mam nadzieję, że Szymon będzie na tyle się źle czuł, że nie pójdzie zagłosować na pana Rafała. Tak naprawdę nie mogę pojąć, jak można głosować na pana Rafała. Wystarczy przytoczyć jego wypowiedź odnośnie C P K, gdzie pan Rafał powiedział nam, że to jest gigantomania, że po co to budować, gdyż mamy nowe lotnisko w Berlinie. Gdzie, kurwa? W Berlinie. I to ma być nasz przyszły prezydent, który stawia dobro ponad wszystkim. Ja naprawdę nie potrafię tego ogarnąć i nie potrafię tego zrozumieć. To nie jest tak, że poseł Witek, mówiąc, cóż szkodzi obiecać, popełnił lapsus językowy. To nie jest tak, kiedy pan Radosław Sikorski powiedział nam, dwa razy obiecać to jak raz dotrzymać, się przejęzyczył. Po prostu to jest ta chwila, gdzie polityk przez chwilę mówi to, co myśli, maska spadła, nie gra tej roli, nie chce się przypodobać wszystkim, żeby na niego głosowali. Niestety tak to w polityce jest. Nie tylko, nie tylko w polskiej polityce.
O, <laughs> bym zapomniał o bossie wszystkich bossów, o arcybosie, o panu Donaldzie, który w tańcu się nie pierdoli i dość często mówi to, co myśli. Ostatnio zapytany o reparacje wojenne od Niemców, powiedział nam, że jak to dokładnie szło? Że my nie będziemy się o to upominać, że to jest kwestia do przemyślenia. No to panie Donaldzie, niech ja to przemyślę. Czy ciebie pojebało? Ja naprawdę, ja pana doceniam. Skąd pan bierze te ameby, które na pana głosują od tylu lat? Naprawdę, czapki z głów, szacun. To, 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 to trzeba potrafić. Ja, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Ostatnio też e, w Europarlamencie pani, pani Zajączkowska, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem nazwisko, e, mówiła, e, było przemówienie i pani Zajączkowska zabrała głos i powiedziała, że pan Donald Tusk, cytowała tak naprawdę, cytowała zachodnie media, że pan Donald Tusk jest już dogadany odnośnie e, Zielonego Ładu i odnośnie paktu e, imigracyjnego. Polecam oglądać sobie ten filmik na YouTubie, to jest jakieś, ja wiem, może maks dwie minuty. I fajnie to zobaczyć, jak pani Zajączkowska o tym mówi, a kamera pokazuje Donalda. Przepraszam, pana Tuska. Nie jesteśmy na ty, nigdy nie będziemy. Szanuję pana jako człowieka, ale gardzę panem jako politykiem, jako Polakiem, Niemcem, Polakiem. No ale wracając do tematu, gdy pani Zajączkowska właśnie mówiła o tym Zielonym Ładzie, o pakcie imigracyjnym, kamera pokazywała pana Donalda i jego, jego zachowanie, jego twarz i ten taki szyderczy uśmiech mówił wszystko. Po prostu. No i co z tego, że masz rację? I tak mi chuja zrobicie. Panie Donaldzie, dla Polaków jest pan Niemcem, a dla Niemców jest pan nikim. Chociaż bardzo pan się stara, żeby ta sytuacja się zmieniła i żeby pan mógł jeździć w pierwszym wagonie. A ostatnio nawet zmieniliście nazwę oddziału Muzeum Warmii i Mazur na Muzeum Prus Górnych.
Dla was w getcie w Warszawie Żydów zabijali Polacy. Dla was obozy budowali naziści. Nie Niemcy, naziści. Brak słów. No dobra, ale miało być o wyborach i żeby nie było tak jednostronnie, mamy też drugiego kandydata, którym jest pan Karol Nawrocki. Jak dla mnie człowiek z kapelusza, człowiek z mieszkania. Tak, wiem, co chcecie powiedzieć, może dwóch mieszkań. E, za mało na świeczniku był, żeby jakąś głupotę pierdolnąć. Domyślam się, że jak będzie trochę dłużej na świeczniku, no to też zostanie memem. Podobają mi się pewne postulaty pana Nawrockiego. Nie dla Ukrainy w NATO, nie dla Ukrainy w Unii Europejskiej do momentu uregulowania stosunków polsko-ukraińskich, a przede wszystkim do momentu ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej. W ogóle do tej pory, że to nie jest uregulowane. I tak samo, jeżeli chodzi o drugą stronę, stronę zachodnią, reparacje. Ja naprawdę tego nie rozumiem. Z jednej strony wypinamy poślady w stronę Ukrainy i się nachylamy, a z drugiej strony, nieważne, wiecie o co chodzi. Nic z tego nie mamy, a wszyscy nas wiecie o co chodzi. Nie chcę zbytnio przeklinać, ogólnie nie używam wulgaryzmów w mowie na co dzień i jestem przeciwny takiemu słownictwu, ale jeżeli mówię o polityce, chuj mnie strzela, przepraszam. To nie są moi wymarzoni kandydaci. Mój głos oddany na Karola Nawrockiego, pana Karola Nawrockiego. Tak naprawdę będzie głosem oddanym przeciwko panu Rafałowi Trzaskowskiemu, gdyż nie chcę mieć Polski tęczowej, kolorowej. Nie chcę mieć Polski, gdzie muszę tłumaczyć dzieciom, że poza kobietą i mężczyzną są jeszcze inne płcie. Tak jest w Wielkiej Brytanii. To jest chore, to co się dzieje na przykład w Wielkiej Brytanii. E, może Państwo tego nie wiedzą, ale e, w niektórych szpitalach, jeżeli mamy przeprowadzony rezonans magnetyczny, ja jako facet, e, lekarz albo pielęgniarka musi mnie się zapytać, czy ja jestem w ciąży, zanim pójdę na ten rezonans. Długa historia, polecam zgooglować.
Także to nie są moi wymarzoni, wymarzeni kandydaci. Dwóch moich kandydatów niestety nie przeszło do drugiej tury. I to był pan Mentzen i pan Braun. Tak, nasz lokalny idiota, pan Braun. Czy on to powiedział? Powiedział to. Pamiętajcie, mając władzę, mając media w garści, łatwo z kogoś zrobić idiotę. Według mnie pan Braun jest najbardziej elokwentnym, najbardziej inteligentnym kandydatem, jaki był. Niestety zrobili z niego idiotę. Pewnie niewielu z was czytało program wyborczy pana, pana Brauna. Warto, naprawdę warto, bo tam, tam tylko było o Polsce. No ale każdy z nas oglądał filmik z gaśnicą. Każdy, każdy z nas przynajmniej widział mema odnośnie gaśnicy. Domyślam się, że wiele osób widziało filmik odnośnie ściągania ukraińskiej flagi. Jak dla mnie, mistrzostwo. Panie Braun, o taką Polskę kiedyś nasi przodkowie walczyli. I naprawdę wyrazy uznania. Pan Mentzen, e, jestem po debacie, no, którą pan Mentzen prowadził na YouTubie. Tak naprawdę on i jego wyborcy będą decydować, kto będzie naszym prezydentem i kto wygra te wybory. E, może zaprosi też nas na piwo, nie wiem. Nawet nie wiem, czy mam się odnieść do tego, co się stało po tej debacie. E, może jeszcze trochę wracając do pana Brauna. Ten człowiek chce dobrze dla Polski i kiedyś takim człowiekiem był świętej pamięci pan Andrzej Lepper. Ja się z niego śmiałem, śmiałem się z samoobrony. Tak było. Kiedyś nie można było tak szybko sprawdzić informacji, kiedyś nie było dostępu do tych informacji. Oglądało się Polsat, T V N albo T V P i wszyscy powtarzali to samo, że pan Andrzej Lepper jest lokalnym klaunem. Ale jak posłuchacie jego wypowiedzi na YouTubie, ten człowiek zawsze chciał dobrze dla Polski. Ten człowiek nigdy złego nie powiedział e, przeciwko Polsce. Nigdy nie zagłosowałby przeciwko Polsce. Ale tak ciągle zrobiliśmy z niego debila, lokalnego idiotę. No bo tak działają media.
Niestety, tak to się odbywa i teraz właśnie na świeczniku naszym tutaj jest pan Braun. Domyślam się, że, że piwo u Mentzena trochę pomogło i pan Braun będzie miał więcej procent w nadchodzących wyborach. Nie mówię tych teraz, tylko następnych. Nie wiem, czy mam się do tego odnieść, do tego, do tego, co się wydarzyło między panem Sławomirem, panem Radosławem i panem Rafałem. Jak dla mnie to okej, rozumiem, polityk też człowiek. Ja, ja to jak najbardziej rozumiem i fajnie by było żyć, gdzie życie polityczne jest normalne. Ale jeżeli wy na siebie szczekacie, wy na siebie warczycie przez ostatnie miesiące, a na końcu siadacie razem do piwa, nie rozumiem. Ja z wrogiem bym nie usiadł. Ja z przeciwnikiem podałbym rękę na sto procent, ale bym nie usiadł. Ja siadam, <laughs> nie mogę powiedzieć, ja siadam do, do piwa, gdyż ja nigdy w życiu alkoholu nie piłem. Jeżeli bym pił, to bym usiadł z osobami, które są mi bliskie, ze znajomymi, a nigdy nie z przeciwnikami politycznymi. Szanuję ich, podałbym im rękę. Trzeba wszystkich szanować. Wiesz, ten świat jest popierdolony. Niestety. Tak na koniec naszła mnie taka myśl, iż żeby trochę wytłumaczyć osoby głosujące na pana Trzaskowskiego, domyślam się, że one tak naprawdę głosują przeciwko PiS. Też domyślam się, że dla niektórych pan Trzaskowski będzie najlepszym, najlepszym prezydentem. Nie mogę tego zrozumieć, ale szanuję. Każdy ma swoje preferencje, każdy widzi świat, jaki go otacza i kieruje się głosem rozsądku. Ja po prostu wiem, że się powtarzam, nie chcę, nie chcę, żeby moje dzieci, żebym ja się martwił jako ojciec, jak moje dzieci wychodzą na dwór. Nie chcę, żeby to była następna Francja. Nie chcę, żeby to były następne Niemcy.
Ja po prostu chcę, żeby to była Polska. Polska bezpieczna. I jak już wspominałem, Karol Nawrocki, pan Karol Nawrocki nie jest moim wymarzonym kandydatem, ale domyślam się, że po nim jeszcze byśmy byli w stanie coś odbudować. Po panu Trzaskowskim chyba nie. Jak wpuścimy tą hołotę, która stoi na granicy, jak będziemy próbowali ich, że tak powiem, wrzucić w nasze polskie społeczeństwo, w naszą kulturę, multikulti nie działa, nigdy nie będzie działać. Szanujmy swoją kulturę, dbajmy o nią. Życzę Wam miłego dnia, udanego tygodnia. Mam nadzieję, że stawiając X na wyborach, przemyślisz, czy to jest ten kandydat, na którego chciałbyś głosować. Dziękuję, pozdrawiam. Do następnego.